No i witam, witam w następnym odsłonie. Ten skarb jest taki okazały, że nie da rady go zrobić. Było w jednym odcinku, nawet w dwóch, trzeba go rozłożyć, poświęcić mu więcej uwagi, więc lecimy od razu dalej. Mamy kolczyki, które, popatrzcie, one są nowe. One są nowe jeszcze w tymi, jeszcze z tymi plastikowymi zabezpieczeniami. Czy mają jakiś napis? Nie wiem, ale czy one nie są czasami złote? Ty, fajnie wyglądają, powiem wam. Ty, one wyglądają, one są ciężkie, ty. One są albo mosiężne. Czy one nie mają napisu żadnego? Żeby nie było, że przeoczyłem znowu złoto. Pamiętajcie, przeoczyłem złoto, jak, jak był odcinek ze srebrnym tym, ze srebrnym wisiorem. W kształcie serca z literą A. Tam była celebrytka i to było złoto, prawda? Okazało się potem. <laughs> Dopiero po czasie, bo nie miał próby. Dobra, patrzcie, piękne, fajne kolczyki. Weźmy jeden, żeby było można bardziej zaprezentować. Zobaczcie, jak wam się podoba. Zapięcia są takie. Fajne klipsiory. Ciężkie takie, powiem wam. I perła to może być nawet. Perła czy nie perła, jak myślicie? Potem to sprawdzimy, ale piękne, nowe dwa takie klipsiory. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Taka brocha, coś takiego. Yy, brakuje paru oczek, ale co o niej powiecie? Co o niej powiecie, czy wam się podoba taka, taki rodzaj broszki? Który fan w ogóle wam podoba się najbardziej z tego depozytu skarbów? Dalej, dalej mamy takie fajne klipsiory, powiem wam. Piszę coś na nich? Nie wiem, nie będziemy. Piszę coś pewnie tam, tak, bo widzę już. Ty, żeby to nie było, że one są srebrne. Nie, bo tu nie ma srebra, ale czy tam jest, czy one są bite? Nie, nie są bite. Dobra, ale też są z zabezpieczeniami chyba, czy nie? Także takie klipsiory, e, nie wiem, co oni powiecie. Oba różne są, ale taki styl ma być. Jakie datowanie? Ła! Ła, zniszczyłem klipsa. Kurde, no i tak one mi się nie podobały. Trochę go podniszczyłem, trochę się wziął, ukruszył. No ale cóż, no sklei się. Dobra, lecimy dalej. One mi się nie za bardzo podobały. Dobra, lecimy dalej. To widzieliście te może. Te może, patrzcie jakie fajne. Jest coś na niej, o, patyna jest, patyna jest, to już jest starość na pewno. To już jest na pewno starość. Trochę teraz kuchenka jeszcze. Jest coś napisane nawet, powiem wam, wiedziałem. Też coś jest sygnowane. Tutaj, patrzcie, tu jest napi-, napisik. Widzicie, tu jest napisik. Ładna jakaś nazwa, gra, Rum, Romp, Arnold, kurde, Ande. Kurczę, każdy tu jest grawerowany, powiem wam, ten klipsior. I pięknie, pięknie zdobiony, takie kwiaty w ogóle. Ja nie wiem, może, nie, nie srebrne, bo jest patyna. Także to już wiem, ale jest sygnowanie tego, kto to zrobił. Zobaczcie, takie coś. Piękne klipsiory.
Takie kwiaty tu są w ogóle, takie liście, jakieś róże, prawda, widzicie? Taki tulipan tu jest, jakby takie tulipany. Dobra, lecimy dalej, mamy takie klipsiory, sprawdźmy pierw potem te dwa. Zobaczmy te dwa. Napisik jest oczywiście, że jest na tych pięknych. Japan pisze, ty. Chyba pisze na Japan tutaj. Japońskie. Japońskie klipsiory, ładne. Ładne, ładne. Stare japońskie klipsy mogą być. Fajne. I drugi jest taki. Także spoko, fajne. Co o nich powiecie? Co o nich powiecie? Mi się one bardzo podobają. Te kwiaty niebieskie. I co to za kamienie? W środku taki jakiś kamyczek jest w ogóle. Masakra, świecący się. Piękny. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy takie dwa, może te pierwsze dwa sprawdzimy. Napisik oczywiście. Czy jest, czy nie ma? Strach otwierać. Nie ma. Ale są fajne, fajne takie klipsiory. Co o nich powiecie? Czy wam się podobają, czy nie? Mówcie, moi kochani śmietnikowi artyści. A wy co znaleźli, znaleźliście? Idziecie na weekend coś szukać? Patrzcie. To tak jakby, kurczę, ten bursztyn, nie? Taki klipsiory bursztyn, taki wyrób. Tu mamy takie, też nie ma napisu. No to by wypadało troszeczkę. O, te są, te się trzymają, te też. Te też, ale też, ale można by je było po prostu dokleić wszystko i by było eleganckie klipsy. No, eleganckie dwa takie, zobaczcie. Powiedzcie, czy nie eleganckie, czy wam się podobają, żeby drugi się nie roz... pan nie rozwalił. Takie klipsiory, takie klipsiory. No, jak sygnowane to już nie jest takie słabe. Może być dobre, patrzcie, takie. O, te też walczyłem, pamiętam, jest patyna, więc to jest mosiądz miedź w kształcie takich, o, takich, o, po prostu białych tych do przeczyszczenia. Oczywiście dwie sztuki. Czy wam się podobają, czy nie? Co robicie dzisiaj w ogóle? Weekend jest, słońce świeci. Nie śpimy, lecimy po hasiokach. Patrzcie, ja was jestem po to, żeby was zmotywować, żeby wam dać dobre rady. Patrzcie tutaj. Takie, te też ciężkie, fajne. Fajniutkie. To jest, to, to jest precjozo. To już musi być precjozo. No jak nie jest precjozo, to ja się śmietnikowy artysta chyba nie nazywam. Dobra, zobaczcie. Wewnątrz. O, ładne, ładne. Ładne wykończenie, takie starodawne. Piękny, piękny klipsior.
I w środku może być perła, czy nie? Jak myślicie? Jak myślicie, czy to perła, czy nie perła? Zobaczcie. Piękne. Podobają się Wam? Które Wam się podobają najbardziej? Ciężkie, ciężkie, ciężkie. Nie są takie lekkie. To na pewno nie jest plastik. To jest piękne, mosiężne wykończenia są. Bo to już widać. Tylko nie było mosiężne to, co mówiłem Wam. Które? Ten kwiatek nie był mosiężny. Ma magnes go przyciąga. Dobra, lecimy dalej. I moje ukochane, moje ulubione. Moje ulubione teraz przechodzimy. Moje ulubione klipsiory Wam pokażę. Są te. Patrzcie, fajne, nie? W środku takie kamienie, jakieś po prostu fajne, niebieski. Tutaj mają takie coś. I w środku mają... Ła, nie spadnij. Napisik, patrzcie. Czy próbę jeszcze będą miały? Ty, one, one są jakby, kurczę, ty, żeby nie było, że one są złote. Wam powiem, bo one, ty, one nie mają bić czasami tam. A one patyny nie mają tak jakby, patrzcie, to tak jakby było, powiem wam, dziwne, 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 dziwne. Na nich patyna, ale coś się zdrapuje i wychodzi, co to jest? No nie wiem, czy to nie jest brudne czasami. Kurde, nie wiem, wam powiem. Żeby nie było, że to są takie złote klipsiory, ty. Ja sprawdzę te bicia potem, bo tu coś piszę. Taką po prostu czcionką, widzicie? Alfa. Czy Alfa C. Alfa C. Ale nie, to nie są bicia. No, niewłaściwy moment, żebym teraz tego sprawdzał. Nie, to chyba jest ten mosiądz. Ale Alfa C są sygnowane. I tak są moje naprawdę ulubione, ulubione klipsy, prawda? Są ciężkie, takie piękny, piękny artefakt. Piękny artefakt, który nam wpadł. Zobaczcie sami. Fajne. Fajne, fajne, fajne. I co teraz robimy? Robimy teraz jeszcze to, patrzcie. Brązolecidło. Fajne. Co to za kamienie? Powiedzcie, powiedzcie, jaki to może być kamień. Czy wam się podoba? Fajne. Taki letni pomarańcz, nie? Letni pomarańcz. Eee, jeszcze pierścioneczek taki niesrebrny. Eee, z jakimś po prostu kamieniem. Cały, cała sztuka. Nie trzeba po plaży chodzić. Pierścionki wskakują na śmietnikach. Zapraszam. Jestem tu po to, żeby dać wam dobre rady i resztę zrobimy w następnym odcinku. No i zapraszam na następny odcinek, a teraz kończymy. Czas się kończy niestety, śmietnikowi artyści i bądźcie gotowi, bo tu naprawdę